Cześć!
Tu Bruder Fan, Antek i tata.
Witamy Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, Justynka też jest u góry, pokażę Wam. Z flagą Polski.
Będzie kibicować na meczu.
Tak, bo ma w przedszkolu taki dzień kibica i dzisiaj musieliśmy kupić gadżety, gdzie bardzo ciężko je dostać. Słuchajcie, dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać propozycje, które moglibyście mieć na święta. Jeżeli ktoś tam na gwiazdkę chciałby sobie coś kupić, albo może jakiś rodzic nie wie co kupić, to tutaj zrobimy takie małe przedstawienie traktorów, które my mamy. Zaczynamy od traktorów. Chcieliśmy Wam zaprezentować na początek, tutaj mamy, jak widzicie, RX, John Deere, jeden z największych traktorów i najdroższych.
RX-a.
Jeżeli uda mi się to wkleję, będę tutaj wklejał ceny. Gąsienica, on nie ma skręcania kołami, tylko on się tutaj tak łamie, dla tych dzieci, które jeszcze nie widziały.
Ale
Oprócz tego jeszcze o tak się przechyla, jak widzicie.
to jest mój ulubiony traktor.
Tak. Jeżeli chodzi o zaczep, to zaczep jest taki jak we wszystkich bruderach, to jest regulacja.
I wszystko wejdzie, powinno wejść.
Tak, tak, powinno w nim wszystko wejść. Maska się otwiera tylko, o, tylko tak mało, nie?
Bo on tak to już bardziej nie może, bo ma taką dużą.
Tak jest. Tak, o, tak się otwiera, sorry.
Ale moją jedną z ulubionych rzeczy jest tutaj regulacja kierownicy.
Z góry na dół się zmienia regulacja kierownicy.
To jest takie fajne. W innych traktorach tego nie ma, nawet w John Deere'ach.
Tutaj ta kierownica się reguluje i otwierają się drzwiczki.
Tylko w RX-ie tak jest.
Tak jest. No oprócz tego jest jeszcze tutaj drugi migacz chyba był, nie? Ale nie wiem, czy nam się łamie. Następnie mamy 60 Ursusa C360, słuchajcie, i to jest taka wersja, ona jest na baterię. Tutaj jest normalnie, się włącza, o, jest pilot do tego na 2,4 GHz. Jak widzicie, bardzo fajnie jeździ. Nie wszystkie maszyny pasują z Brudera, ale pasują na przykład przyczepy.
Tak, przyczepy.
I można coś pokombinować. My taśmą klejącą owijamy, żeby on na przykład ciągnął za pomocą baterii, nie? Że po prostu pilotami się skręca. Światełka się świecą i tak dalej.
A tutaj jest manualna wersja.
Tutaj. Tak, to jest wersja, słuchajcie, też była kabina, ale ściągnęliśmy kabinę. Ursus C360 i ona nie jest na baterię. Ona jest normalnie tylko taka, wiecie, manualna, że się skręca.
Manualna.
To jest kierownica, duży...
Kierownicą się skręca, nie ma coś takiego jak w bruderach, że jak masz, że jest kabina i że kierownica dodatkowa.
Tak jest. Tak. Tak jest, patrzcie. Jest tylko po prostu jedna oś i to wszystko.
Tylko że
Bardzo prosty, fajny traktor, tańszy niż ten. No i nie trzeba się męczyć tutaj z tym ładowaniem, nie? Jeżeli chodzi o te sprawy. Justynka, coś tam.
jeszcze odnośnie tego, ten słabo podjeżdża pod górki, nie?
Tak? Tak, on się często zakopuje, jeżeli byście tam chcieli, ale on jest też dobry chyba, Antoś, do tego.
On jest tak dobry, o, na panelach.
Tak jest, w pokoju, nie? Daj teraz tego niebieskiego, Antosiu.
Spokojnie. To jest też...
Tak, to jest inna firma, słuchajcie, to jest firma...
Nie wiem jaka.
Kurczę, też nie pamiętam. Mieliśmy gdzieś taki film z jego unboxingu.
To zobaczymy sobie.
No.
Bo już to można poznać dlatego, że ma kierownicę z tyłu.
Tak, i ma inny zaczep, słuchajcie. Tutaj mogą nie pasować te bruderowe maszyny.
Ale przyczepy powinny pasować.
Przyczepy tak, bo przyczepa ma okrągły tutaj zaczep i powinno się to zakleszczyć, ale jest on troszeczkę...
Tak.
A na kołach? Nie, o jest, na kołach jest napisane Adriatic przez C. Adriatic. Adriatic Made in Italy, czyli wyprodukowany we Włoszech.
Ale tak to też fajnie.
Fajny, fajny traktor, też tutaj ma miejsce na podwójne koła.
Ale tato,
Nie jest zły, też jest superancki.
to ma akurat chyba mi się wydaje, że z tą tylną kierownicą jest plus, bo nie trzeba, bo ona się nie gubi nigdzie ta kierownica, nie trzeba jej wkładać, wyciągać do innego traktora, to akurat jest plus moim zdaniem.
Tak jest. No. Podaj, Antoś, następny traktor.
Dobra, Steyera też.
Mhm. Z Brudera, słuchajcie, Steyr. Steyr z Brudera też jest jako fajna pozycja do kupienia dla dziecka, jeżeli szukacie na prezent albo dla siebie, żeby uzupełnić swoją kolekcję. U nas ten Steyr dużo pracował, mieliśmy go i w błocie, tutaj jeszcze jest chyba nawet brudne są szyby. Najgorzej to chyba w błocie to ten New Holland był, ale to do niego jeszcze przejdziemy. Aczkolwiek jest tutaj też w każdym zestawie, znaczy nie w każdym, bo niektóre traktory, słuchajcie, sprzedawane są z takim elementem, to jest do odkręcania kół, nie? Czyli po prostu łapiemy, odkręcamy tutaj.
Bo ja wam pokażę, na przykład starsze wersje, jak na przykład taka, mają o takie zaczepy, a te mają o takie, bo można te koła odkręcać.
Mhm. Oj, przepraszam. Tak jest, widzicie? Takie czarne tutaj te piasty, to można odkręcać i po prostu w zestawie musi być z takim czerwonym kluczykiem. I potem ten czerwonym kluczykiem dokręca się po prostu te piasty i koło się przykręca. Teraz tutaj ciężko mi jest to złapać.
Ten New Holland, Claas i ten Steyr mamy z tym.
O, trzeba zakleszczyć i już jest.
Chyba. Ale fajnie, bo się można bawić w wymianę koła.
Słuchajcie, tak jest, amortyzowana oś, można odkręcać koła. My kiedyś z Antosiem nawet wszystkie cztery odkręcaliśmy, niby, że tam, pamiętasz, Antoś?
No.
Były takie odcinki, że tam była jakaś awaria i w ogóle Tak, no.
Nalewalek, bo mamy zestaw taki naprawy.
Tak. Tak to niczym się nie różni od innych bruderów, traktorów. My tutaj wkładamy te części, żeby nam się nie pogubiły, po prostu no, wyrzucamy i żeby się nie pogubiły.
Do kabiny.
Dobra, to odstawmy, Antosiu, jak możesz.
Bo mamy takie tylko trzy, bo z każdego traktora mamy jedną.
Mhm.
Nie wiem, czy nam już się z jednej ani jednej nie pogubiła.
Mhm. Daj kolejny, Antoś, traktor.
Dobra, to jest ten John Deere, którego przed chwilą pokazywałem.
Tak, i ten, jak widzicie, ma piasty w kolorze felg, dlatego te koła się nie odkręcają, nie? Musicie zwrócić na to uwagę, jeżeli szukacie z odkręcanymi kołami, to pamiętajcie, żeby miały tutaj czarny kolor. Tutaj też się otwiera oczywiście silnik, amortyzowana przednia oś, którą można wymienić. Koła każde niezależne przednie, tylne jest oczywiście spięte tutaj twardą osią. Tutaj pamiętajcie, że jest klucz, kierownica zawsze. W nowych traktorach tutaj jest po prostu ją się, tak troszeczkę siły trzeba użyć, ją się wyciąga i wtedy jest kierownica. Ta wersja była akurat z drzewem. Tutaj miała zaczepiany taki cały mechanizm drzewny i ściągnęliśmy, bo żeby mieć traktor John Deere'a, nie?
Ale my ją sobie ściągnęliśmy.
Tak więc tutaj wszystko pozostaje to samo co zawsze.
Tak o. Bo to nie jest takie, że tutaj dwa się ruszają koła przednie, to tylko jedno się rusza, a z tyłu się rusza.
Tak, bo tutaj masz połączone są osią, a tu są niezależne.
Bo tutaj jest całe, a tutaj są niezależne właśnie.
Tak. Tak jest. Dobra, odstaw go.
Teraz case.
Tak jest.
Właśnie tych takich traktorów, bo to jest ze średniej wersji, ich mało bardzo wyprodukowano.
Tak.
Znaczy się, widziałem jeszcze, że są jakieś ze średniej wersji. O, ten Fendt chyba jest jeszcze ze średniej. Bo jest...
Chyba nie, on jest chyba z tej normalnej. My nie mamy już z małej.
Ale zobacz, ten jest tak.
My nie mamy jeszcze. Te się różnią od tych innych, że nie mają regulowanego zaczepu góra-dół.
A czekaj.
Nie mają szyb tutaj w kabinie i mają troszeczkę mniejsze koła.
A, no.
Różnią się tym, że o ile... Podaj tego John Deere'a na chwilkę, Antoś. Że jak widzicie te koła i weź wyjdź, żeby było światło. Usiądź sobie.
Dobra. Te są większe trochę.
Patrzcie. Koła są większe, ale od John Deere'a na kołach są takie wypustki jeszcze. Nie wiem, czy będzie widać.
No, a tutaj już nie ma.
A tutaj nie ma. I te są po prostu takie typowe. Ten John to jest taki typowy Bruder, a tamte to są takie mniej typowe. I trzeba też uważać, jeżeli się szuka kół dodatkowych do nich, bo można kupić za duże. Nie? W tych jest, do nich są inne po prostu koła.
No, ale Ale no bo...
Ten też jest fajny, ten Kejsior, wysoko się podnosi kabina, do niego też pasują wszystkie części, tylko że jest troszeczkę mniejszym traktorem.
Czekaj.
Dobra, Antoś, podaj mi następny traktor, jak możesz.
A dobra, bo myślałam, że zrobimy te koła, tylko pokażemy, ale dobra.
Daj, nie. Tutaj mały, słuchajcie, mały Claas. Jest to najmniejszy przedstawiciel tutaj tej serii w ogóle. No, jest taka seria, że jest dużo małych takich traktorów. Jest Fendt, Claas, taki mały John Deere. Tutaj nam się akurat zaczep łamał, ale w nim nic nie ma takiego ruchomego. Maska się nie rusza, rusza się tylko, można skręcać kierownicą, jeżeli chodzi o tutaj układ kierowniczy.
Ten zaczep nam się...
Również są niezależne koła, z tyłu są tylko połączone osią i nic więcej. Tutaj też się nie rusza tylna. Do nich pasują maszyny, ale musicie przyczepy, ale te duże maszyny to musicie wiedzieć, że od razu dęba staje, bo on jest po prostu za mały, nie?
Przyczepy takie. Ale też tato, na przykład on nie pasuje chyba do takiego grubera.
Tak, on ma chyba za mały ten zaczep, nie?
No.
On bardziej rozsiewacze, tam takie mniejsze rzeczy. Dobra, daj tego następnego Fendta.
Dobra. Tutaj nasz mechanik o nim opowiada.
<laughs> Tak, a tutaj mamy Fendta, taki samo jak ten Claas mały. Tutaj już nam się nie ułamał ten zaczep, wszystko jest w porządku. Zapal, Antoś, światło, jak możesz, co?
<laughs> Dobra.
No tutaj, nie wiem, jakoś tak ciemnawo jest.
Tato powie...
Tak więc, jak widzicie, tutaj jest zaczep. Też trzeba zwrócić uwagę, jeżeli się dokupuje podnośnik, ten podnośnik jest do tych małych traktorów. Trzeba na to zwrócić uwagę. Do niego nie ma do przodu dodatkowych opon. Opony są do tyłu.
Do tyłu. Do tyłu to są te przednie z case'a.
Tak jest. Z tego średniego do tego małego pasują, te z przodu pasują do tyłu, a tamte z tyłu pasują, nie wiem, gdzieś indziej. Mamy te koła gdzie indziej, ale to teraz nie jest odcinek o kołach. Tak więc podaj mi następny traktor, Antoś, jak możesz.
Dobra.
Pomocniku mój. No z tamtych, nie?
Kolejny zdalnie sterowany.
Ten jest, słuchajcie, zdalnie sterowany, podobny do Fendta.
Tak.
Jest z tej samej rodziny co Ursus. Robiliśmy kiedyś odcinek, jak się przyciągały liną. Tutaj też jest bateria. Fajnie chodzi. O, widzicie, cały czas działa, mimo tego, że długo nie ładowaliśmy baterię. Zakurzony aż jest trochę, bo nie jeździliśmy. Tu ma miejsce takie jak 60 do wywrotki, która jest w zestawie. Można ją dokupić oddzielnie lub jest w zestawie. Po prostu się wpina tutaj kabelek i się wywraca, nie?
O, tutaj mamy.
Tak, o, patrzcie. Przepraszam, Antoś. Jest taka wywrotka, zakłada się i ten kabelek. Potrzymasz na chwilę?
Mhm.
Ten kabelek się tutaj wpina i wtedy w pilocie jest takie miejsce i można normalnie wywracać tutaj tą wywrotką. I ona też pasuje i do 60, i do tego Double E pasuje jak najbardziej.
Tylko...
Tutaj w nim nie ma żadnych elementów ruchomych.
Ale tata, to nie polecam do Brudera, bo ona się zniszczy, jak będziemy... Bo ona...
Przyczepa? Przyczepa tak, przyczepa najlepiej do nich podłączać, bo szkoda jej, nie?
No bo po pierwsze...
Bo jak wam się popsuje, to wtedy ten mechanizm może się popsuć, czy coś takiego. Najlepiej z tymi traktorami Double E albo z Ursusem.
Bo ona jest mechaniczna.
Dobra, kolejny Fendt. Podaj mi, Antoś, jeszcze Fendta. Jak możesz.
A, no tak.
Słuchajcie, tutaj Fendcik. Fendcik też, jeżeli szukacie, żeby uzupełnić kolekcję Fendt, bardzo fajny traktor. Jak widzicie tutaj, ten jest obciążnikiem. W ogóle każdy traktor miał obciążnik, ale nam się gdzieś tam pogubiły. W ogóle jakbyście szukali, zależy co lubicie, jaką markę możecie kupić. Regulowana tylny zaczep, otwierane tutaj kierownice, przepraszam, drzwi, kierownica dołączana do zestawu. Jak wiecie, zawsze jest tutaj w tym miejscu.
Tylko powiem, że jeszcze w katalogu doszły ostatnio jakieś nowe brudery, ale nie traktory, tylko te budowlane.
Mhm. Tak jest.
Budowlane.
No też fajnie.
Doszło takie duże wozidło, ale nie będę wam mówił.
Też. No dobra, w porządku, to odstawmy to. Halo.
Dobra.
No odstaw. Podaj mi następnego. Podaj mi tego New Hollanda.
New Holland.
Słuchajcie, New Holland. Wzięliśmy go kiedyś do takiej wielkiej kałuży. Mieliśmy taki film i do dzisiaj jeszcze nie jest doczyszczony. Ciężko go tam w ogóle w środku doczyścić. Jakbyście brali go gdzieś tam do jakiegoś piachu, to musicie pamiętać, że ciężko go doczyścić i musicie pamiętać, że może się popsuć układ kierowniczy. Ten piasek jak powchodzi, w tym już ciężko chodzi.
Ale jeszcze jakoś chodzi.
Gdzieś tam ten, tak, gdzieś tam ten piasek wejdzie. O, słyszę, jak się przesypuje w nim. W ogóle ono jeszcze wypada, nawet piach. Tak więc no, można je zniszczyć w piasku. Jeżeli do domowego użytku jak najbardziej, jeżeli do piasku za długo nie podziała, no a u nas jeszcze chodzi. To jest ta wersja, jak widzicie, z odkręcanymi kołami. Dobra.
Chyba że tak jeden traktor sobie do piasku.
Odstawisz?
Chyba że jeden traktor do piasku wtedy tak mieć i wtedy to już tak lepiej.
Tak jest. No. No. Bo na przykład tak załatwiliśmy tego Xeriona, nie? Xerion już nie skręca, po prostu ma zablokowane tutaj koła, ciężko nim w ogóle, ciężko nim sterować. No, popsuliśmy go w tym piasku, próbowałem go kiedyś rozłożyć. Tutaj ma taki przełącznik chód psa.
Tata,
Oczywiście to już nie działa jako ten mechanizm, ale oprócz tego ma jeszcze podnoszoną kabinę, czyli wysuwa się, przekręca.
ten Xerion jest jak Starus, jest jak Czekaj, ja nie mogę się <laughs> wysłowić, dobra.
No jak co?
Staruszek. Jak staruszek, który ma jakąś groźną chorobę.
Jak
<laughs>
No tak, słuchajcie, patrzcie. Tutaj można przekręcać nim kabinę, może jechać w drugą stronę. Super traktor, tylko że mówię, u nas jest on troszeczkę już tutaj dojechany. Przez to właśnie takie wynoszenie go na dwór, no ale maska się podnosi. Jak macie nowy, no to wiadomo, nie, to wszystko będzie działać, nie? Tutaj duży zaczep regulowany, tutaj nam się też chyba, tutaj mieliśmy w ogóle tą śrubę do regulacji, już jej nie ma, no ale też bardzo fajny traktor, ciepło go wspominam. Odstaw go, Antoś.
Dobra.
Kolejny traktor tutaj mamy, to jest Claas Axion, jeden z naszych ulubionych traktorów.
Akcją.
Słuchajcie, dużo pracy nim robiliśmy i w ogóle Steyrem. Nie wiem, tak jakoś wyszło, nie mamy jeszcze tylko Case'a dużego i Masseya Fergusona, jeżeli chodzi.
No.
Nic tym się nie różni od...
I Fendta.
No Fendta mamy.
A, no tak.
Oprócz innych traktorów, poza tym, że to jest Claas, nie? Tutaj w nim mamy założony ładowacz. Ładowacz można ściągnąć po prostu odchylając z jednej strony i z drugiej tutaj takie łopatki i wtedy można go najprościej w świecie ściągnąć, jeżeli chodzi tutaj o ten element i zaczepić do każdego z tych takich dużych traktorów oprócz tego małego, nie? To wejdzie. I ostatni traktor, Antoś, podasz, nasz pierwszy traktor, który był, ale niestety jest uszkodzony.
Tata, ja mam jeszcze...
Deutz Fahr. Dzisiaj zamówię te koła, bo w ogóle o nim zapomniałem.
Tata, a mogę jeszcze coś powiedzieć?
Muszę zamówić, zaraz Antoś.
Dobra.
Muszę tutaj zamontować przednią oś i będzie dalej chodził. Był to pierwszy traktor z naszej kolekcji, pierwszy, pierwszy. W ogóle od tego zaczęliśmy wszystkie zbieranie. Jest to nasz najstarszy traktor. Mamy do niego bardzo duży sentyment, ale musimy go naprawić. Pamiętajcie, że istnieją do Bruderów części i można je tutaj naprawiać i wymieniać. Teraz, Antoś, coś chciałeś mi powiedzieć jeszcze.
Chciałbym powiedzieć, że te ładowacze duże nie będą pasować jeszcze do średnich traktorów, bo one w ogóle żaden ładowacz, bo one nie mają tych, zauważyłem, tych no zaczepów na te ładowacze.
Tak jest. A, zaczepów. Do ładowacza. Tak więc, dobra, w porządku, słuchajcie, to tutaj mamy już załatwione. Czekajcie na kolejny materiał, zrobimy za chwilę, znaczy zrobimy jeszcze taki materiał, myślę, z Antosiem odnośnie maszyn i budowlanych, jak i rolniczych, takich ogólnie, nie Justyna? Justyna nam tutaj cały czas kibicuje z flagą Polski, jest przygotowana na mecze, nie Justyna?
Tata, musisz to kręcić.
Co muszę dokręcić?
Tak, bo tutaj coś tam, tutaj trochę ta śrubka.
A, dobrze. <laughs> Dobrze, w porządku. Dobra, dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Hej!
Pa, cześć!
Cześć! Czekajcie na nowy odcinek.
Pa!
Pa!